Witaj w czwartej części kursu o programowaniu. W tym odcinku zajmiemy się wgrywaniem pliku na serwer, co jest bardzo popularną praktyką używaną na co dzień. Zacznijmy od utworzenia najprostszego z możliwych formularza do wgrania pliku na serwer. Tutaj należy pamiętać o dodaniu atrybutu enctype, dzięki któremu powiemy przeglądarce, że przesyłamy jakiś plik. Dalej tworzymy standardową kontrolkę do wgrywania pliku input type file i wstawiamy przycisk do zatwierdzania. Teraz przejdźmy do właściwej części programu wgrywania. Informacje o wgrywanym pliku są przechowywane w zmiennej globalnej file. Dlatego też, aby sprawdzić, czy plik został wysłany na serwer, trzeba sprawdzić, czy jesteśmy w stanie dostać się do takiej zmiennej. Pliki są przechowywane w tablicy. Tak więc w naszym przypadku będzie to komórka o nazwie myFile. Jeśli taka komórka tablicy istnieje, to znaczy, że plik został wgrany i możemy pobrać informacje o pliku, takie jak nazwa, rozmiar, nazwa tymczasowa, typ pliku oraz jakiś błąd, jeśli wystąpi.
W tym momencie mamy kod pozwalający na wyświetlenie informacji o przesyłanym pliku. Zapisujemy, sprawdźmy działanie tego kodu. Pojawił nam się prosty formularz, za pomocą którego możemy wgrać wybrany plik. W tym przypadku będzie to testowy P D F. Jak widać, otrzymaliśmy wszelkie informacje, takie jak nazwa, rozmiar w bajtach, nazwę tymczasową pliku, typ pliku oraz kod błędu. Jest zero, ponieważ nie otrzymaliśmy żadnego błędu. Następnym krokiem przy wgrywaniu pliku jest sprawdzenie jego rozmiaru, ponieważ nie chcielibyśmy, aby użytkownicy wgrywali na nasz serwer zbyt duże pliki. Musimy początkowo określić maksymalny rozmiar pliku, jaki dopuszczamy na wgranie. Dajmy sześć megabajtów. Teraz należy sprawdzić, czy plik mieści się w określonym przez nas rozmiarze. Wyświetlimy komunikat, jeśli plik będzie zbyt duży. Spróbujmy teraz przetestować nasz program, wgrywając plik. Na początku wgramy ten sam plik, który powinien posiadać rozmiar dopuszczalny. Teraz spróbujmy zmniejszyć dopuszczalny rozmiar tak, aby wygenerować błąd do sześciu bajtów na przykład. Teraz otrzymaliśmy informację, że plik jest zbyt duży, czyli nasza weryfikacja działa prawidłowo. Cofnijmy.
Jeśli plik zawiera prawidłowy rozmiar, to kolejną rzeczą, jaką sprawdzamy, jest jego rozszerzenie, ponieważ musimy zadbać o to, aby użytkownicy nie wgrywali plików wykonywalnych na nasz serwer, co może doprowadzić do jego zhakowania. Aby zdefiniować pliki dopuszczalne, które można wgrać na serwer, definiujemy tablicę rozszerzeń. Załóżmy, że można wgrywać pliki J P G oraz P D F. Następnie sprawdzamy, jakie rozszerzenie ma nasz plik. Do tego celu wykorzystujemy funkcje wbudowane P H P substr oraz strpos, które obetną nam rozszerzenie od ostatniego wystąpienia kropki w nazwie pliku. Teraz możemy wyświetlić, jakie rozszerzenie ma nasz plik, a następnie sprawdzić, czy rozszerzenie znajduje się w tablicy dopuszczalnych rozszerzeń za pomocą funkcji inArray, która to sprawdza, czy element znajduje się w zdefiniowanej tablicy. I teraz tylko wyświetlamy informację o tym, czy plik jest poprawny. I teraz jesteśmy w stanie stwierdzić, czy można wgrać plik na serwer. Sprawdźmy działanie naszego programu.
Program powinien przepuścić plik testowy P D F. Plik ma poprawne rozszerzenie oraz powinien zablokować plik P N G. Plik ma niepoprawne rozszerzenie. Wygląda na to, że nasz program jest zabezpieczony poprawnie. Ostatnią rzeczą, jakiej potrzebujemy do wgrania pliku na serwer, jest lokalizacja, w której wgramy nasz plik. Stwórzmy sobie nowy folder Files oraz określmy jego ścieżkę. Do tego celu wykorzystamy zmienną serwerową document root. Jest to główna ścieżka do naszych projektów. W moim przypadku będzie to kurs P H P łamane na files. O ile dobrze zapisałem ścieżkę, teraz wystarczy tylko użyć funkcji wbudowanej move uploaded file, która to powinna skopiować nasz plik do ścieżki, którą określiliśmy, czyli do folderu files. Należy tutaj pamiętać o ujęciu nazwy pliku. I wyświetlamy komunikat o poprawnym wgraniu na serwer. Spróbujmy teraz uruchomić nasz program. Wgrajmy nasz testowy plik P D F. Pojawiła się informacja, że udało się wgrać plik na serwer. Sprawdźmy, czy na pewno. Wygląda na to, że wszystko poszło zgodnie z planem. To już wszystko na dzisiaj. Następną lekcję przeznaczymy na manipulację plikami. To by było tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.